Kiedy pierwszy raz obejrzałem zwiastun Smashing Machine, nowego filmu Benny'ego Safdie, pomyślałem sobie: nie, no ludzie, dajcie spokój. Kolejny nieciekawy, sztampowy biopic, tym razem jakiegoś no-name'owego fightera mieszanych sztuk walki i w dodatku ten pieprzony The Rock. Jasne, pewnie jest miłym chłopem, tak w gruncie rzeczy wygląda i może nawet byłbym w stanie przyznać, że nadaje się on do odgrywania jakichś takich prostolinijnych bohaterów w kluczu Hobbsa z Szybkich i Wściekłych czy coś, ale za każdym razem, kiedy próbuje się go wrzucić w jakkolwiek zniuansowaną rolę, to wypada tak.
You stupid bitch.
No nie zapowiadało się to zbyt dobrze, szczerze mówiąc. I oczywiście nazwisko scenarzysty i reżysera dawało jakieś pewne nadzieje na sukces. W końcu jest to przecież Benny Safdie, współtwórca wybitnych nieoszlifowanych diamentów czy wspaniałego Good Time.
The fucking man?
Holy shit, I'm gonna come.
And fuck you, man.
Który dał się przecież też poznać jako wyśmienity aktor, chociażby w Nolanowym Oppenheimerze. I uwierzcie mi, nie wspominam tutaj tego filmu bez przyczyny, on się tutaj jeszcze w ramach tej recenzji kilkukrotnie pojawi. Miał więc on, w sensie Safdie, pełen wachlarz narzędzi i doświadczeń, żeby niczym ten przysłowiowy Geppetto wystrugać z aktorskiego drewna, czy może bardziej skały aktora z krwi i kości i żeby opowiedzieć historię biograficzną w sposób niebanalny. No i jak to wyszło? Ano wyszło, moi drodzy, bo Smashing Machine to jest film absolutnie wybitny moim zdaniem, jedna z najlepszych produkcji tego roku i dowód na to, że szczypta talentu i oryginalny pomysł formalno-narracyjny potrafi po prostu czasami zdziałać cuda. Witam was serdecznie, ja nazywam się Paweł Szruba, a dzisiaj opowiem wam trochę o tym, dlaczego Smashing Machine jest obok pierwszego Rockiego prawdopodobnie najciekawszym filmem sportowym i o tym, dlaczego uważam, że nowy film Safdiego to trochę taki Nolanowy właśnie Oppenheimer, ale w ringu, tudzież klatce, tudzież oktagonie, jakkolwiek chcemy to nazywać. A, no i jeszcze nim zaczniemy, no to proszę nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, podbić tego materiału, jeżeli lubicie moje treści, bo to realnie pozwala mi się rozwijać i robić bardziej jakościowe rzeczy. No i z góry za to dziękuję, a teraz już lećmy zesmaszować tę maszynę.
Let's fucking go. My big strong man, I love you.
Historia zabiera nas gdzieś w przełom lat 90. i 2000, gdzie śledzimy losy Marka Kerra, jednego z pionierów MMA na świecie. Wiecie, zawodnika dobrego, ale nigdy nie najlepszego. Wpływowego w ramach tej dyscypliny sportu, ale dzisiaj już lekko zapomnianego. I to jest tak, że żyjemy w czasach, kiedy prawdopodobnie każdy na świecie i każdy z was słyszał o UFC, a nazwiska takie jak Conor McGregor, Jon Jones czy Khabib Nurmagomedov zarabiają miliony dolarów i są raczej powszechnie kojarzone.
I w tym obliczu jest coś takiego bardzo magicznego w powrocie do początków tej dyscypliny sportowej, do właśnie Kerra czy Colemana walczących za $3000 w kultowej już japońskiej federacji Pride, będącej zresztą pionierską organizacją mieszanych sztuk walki. Punkt wejścia w film jest już bardzo ciekawy sam w sobie, nie licząc bowiem króciutkiej sceny wprowadzającej, swoją drogą wspaniale wystylizowanej na VHS-owy wywiad, naszego bohatera poznajemy chwilę przed walką z Igorem Wowczanczynem, przed jego pierwszym przegranym pojedynkiem w życiu. I to właśnie ten motyw uczenia się przegrywania jest kołem napędowym tej, moim zdaniem, mniej ważnej sportowo-biograficznej części filmu. Mniej ważnej, bo Safdiego o wiele bardziej od ringowych potyczek i ich, wiecie, widowiskowości interesuje Kerr jako człowiek portretowany bardzo intymnie, bardzo blisko ziemi, w momencie, kiedy już schodzi z ringu i kiedy światła reflektorów gasną. I to jest właśnie moim zdaniem mięsko tej całej opowieści. Mocny, trzymający w napięciu bardzo ludzki dramat obyczajowo-rodzinny. Kerr jest bowiem nie dość, że uzależniony od opioidów, to jeszcze uwikłany w taką bardzo wyniszczającą, dwustronnie powiedziałbym toksyczną relację, opartą też na współuzależnieniu, zarówno od siebie nawzajem, jak i od substancji, które niekoniecznie dobrze działają na życie i zdrowie, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Reżyser skupia się tu najbardziej na człowieczeństwie głównego bohatera, portretując go nie jako legendę, wiecie, nie jako chłopa, który nawet w świecie MMA uchodził za przerażającego, a jako takie duże, 200-kilowe, napakowane mięśniami dziecko, jako pogubionego człowieka z problemami i wadami, które przekładają się też na tą sytuację sportową. I całościowo Safdie dochodzi tutaj do swego rodzaju synergii wątków. Wiecie, to jest tak, że sport ciągnie dramat, dramat ciągnie sport, a całość dzięki temu fantastycznie ucieka tropom i ogranym po tysiąckroć kliszom sportowych biografii po prostu. I szczególnie ciekawie zresztą wypada właśnie ten wątek toksycznej relacji, która od razu przywodziła mi na myśl ten pomiędzy Oppenheimerem a graną przez Florence Pugh Jen Tatlock. Podobnie jak tam, Kerr i Dawn, jego partnerka, trwają tutaj w tym takim ciągłym kręgu współuzależnień, toksyczności i przemocy, zarówno tej fizycznej, ale jeszcze częściej psychicznej i takiej, wiecie, do krzty wycieńczającej. Mamy tutaj bowiem też do czynienia z takim delikatnym odwróceniem ról płciowych, bo po przegranej Marka to Dawn zakłada spodnie w tej relacji. Wiecie, ogarnia dom, środki do życia, rozsypaną psychikę swojego partnera i też jego coraz bardziej pogłębiający się opioidowy nałóg. I kurde, no niestety nie robi tego jedynie z dobrego serca. Chociaż jako widz nie wątpiłem jeszcze, wiecie, na tym etapie w jej dobre intencje, to jej opiekuńczość przyjmowała po prostu formę pewnej kontroli. Dawała jej poczucie władzy i budowała takie toksyczne podwaliny tego, co wydarzy się między nimi później. Całość tej relacji jest zresztą bardzo sprytnie oparta na pewnym symbolu. Na ceramicznej misce, którą Mark kupuje w Japonii jako prezent dla Dawn. Misce, która już na wstępie nosi na sobie ślady pęknięć połączonych z proszkowanym złotem techniką kintsugi, a w trakcie filmu ta miska dosłownie pęka i jest sklejana i tych pęknięć jest jeszcze więcej.
I to jest w przedstawieniu tej relacji naprawdę piękne i ujmujące. Szczególnie w ogóle w kontekście sceny, w której drobna Emily Blunt przytula od tyłu wielkiego, płaczącego i roztrzaskanego na kawałki, jak wyżej wymieniona miska The Rocka. I wydaje mi się, że to jest w ogóle ogromna siła tego filmu, bo czego nie dociągnie scenariusz, to Safdie dociąga wyśmienitą reżyserią, symboliką, realizacją czy emocjami buzującymi na ekranie i zupełnie się nie dziwię decyzji weneckiego jury o przyznaniu temu filmowi nagrody za najlepszą reżyserię. Bo serio, rzadko spotyka się filmy wyreżyserowane z takim pietyzmem i konkretną wizją artystyczną. Safdie tutaj dużą część bagażu emocjonalnego czy budowy bohaterów przekłada właśnie na warstwę wizualną i tutaj po raz kolejny nasunęły mi się analogie do Oppenheimera. Mark i Dawn bowiem są portretowani na dużych zbliżeniach, wiecie, często za pomocą bardzo długich obiektywów, które zamykają wielkiego chłopa w bardzo ciasnym kadrze, potęgując jego wewnętrzną walkę, a przy tym uciekając od posągowania za sprawą takiego bardzo dokumentalistycznego zacięcia, bo my wizualnie obserwujemy życie Marka Kerra troszeczkę z boku, nie? Wdzierając się niejako w jego prywatność, intymność i trochę jak paparazzi ją podglądając. I mamy tutaj w ogóle mnóstwo ujęć z ukrycia, wiecie, zza płotu, z zasiadki, zza drzewa. Dużo tutaj też nieidealności obrazka, która buduje bardzo realność i wspomnianą już tutaj ludzkość tych bohaterów, ale też realność trudnej relacji i konfliktów między nimi. I obranie takiej formy opowiadania historii sprawia, że ja jako widz czułem się wręcz źle i niekomfortowo z tym, że tak głęboko wchodzę w życie postaci na ekranie. Szczególnie w tych momentach trudnych, momentach przemocy psychicznej i manipulacji, jakiej dopuszcza się Dawn, czy przemocy fizycznej, jakiej dopuszcza się Mark Kerr. I ta nieidealność obrazka w ogóle znakomicie oddaje nieidealność tych postaci, wiecie, ich charakteru, zachowań, jeszcze bardziej ich uczłowiecza, a w dodatku wyzwala przynajmniej w moim przypadku sporą dawkę emocji i empatii do tych postaci mimo ich wad. W warstwie wizualnej, poza samą tą, wiecie, dokumentalistyczną konwencją, o której powiedziałem, dzieje się w ogóle wspaniale. Kompozycje kadrów są bardzo przemyślane, a każda klatka taśmy w 16 i 70 mm, czy też VHS-owej, bo na takich nośnikach film był kręcony, to zresztą w ogóle w kontekście 70 jest kolejnym punktem wspólnym z Oppenheimerem, wydaje mi się przemyślana w najmniejszym detalu. Dzięki temu, że film kręcony był na taśmie, to w samym obrazku widzimy też sporo pięknego, naturalnego ziarna, które w połączeniu ze świetnym oświetleniem mocno uteksturawia nam zdjęcie. I w tym momencie warto też moim zdaniem wspomnieć o takiej naturalistycznej bardzo operatorce starć w formule MMA, która ucieka od przesadzonego efekciarstwa i imituje ruchy kamery z realnych gal sztuk walki, przez co te pojedynki wydają się być ciekawsze, bardziej ugruntowane w świecie przedstawionym. To zresztą też rola wspaniałego sound designu, który realnie robi tutaj różnicę, chociażby różnicując destynację wyprowadzanych ciosów, w sensie wiecie, te w tułów brzmią mięsiście, coś takiego jak to, co nie? Ale te zadane w nos, czaszkę czy szeroko pojętny układ kostny mają już zdecydowanie taki bardziej kościsty, twardy odgłos, bliższy, nie wiem, uderzeniu chociażby w stół, nie? Coś takiego, nie wiem, czy to będzie słychać.
Coś takiego, nie? Bliżej tego dźwięku. I to jest mały szczegół, nie? To jest detal, który moim zdaniem dużo robi w tym filmie. W sensie realnie, realnie ugruntawia tych bohaterów, te starcia, te walki, te pojedynki. I to są takie rzeczy, na które ja bardzo zwracam uwagę, bo one są małe, nieznaczne, ale mają ogromny wpływ na świat przedstawiony. No i warto też wspomnieć o wyśmienitym montażu, dzięki któremu film płynie, ma naprawdę fantastyczne tempo, a te 2 godziny uciekają niczym 5 minut. Zresztą nie tylko dźwiękowo, ale również muzycznie jest wspaniale, co oczywiście jest sporą zasługą Nali Sinfro i jej oryginalnej ścieżki dźwiękowej, pełnej takiej, wiecie, spokojnych ambientów, soczystych skrzeków, wibrujących werbli, które bardzo mocno intensyfikują poczucie niepokoju. I to jest naprawdę koronkowa robota, porównywalna ze ścieżką Greenwooda do One Battle After Another. Fantastyczny jest też zresztą dobór muzyki popularnej, a sekwencja na wzór treningu z pierwszego Rockiego, ale w akompaniamencie My Way Franka Sinatry, to mam wrażenie będzie coś, co na kolejne lata zapisze się niczym Eye of the Tiger w świadomości szerokiej publiki, a przynajmniej tego wam i sobie oczywiście też życzę. I ja już na początku wspominałem, że no nie jestem za bardzo fanem aktorskich wyczynów The Rocka. I byłem pod naprawdę ogromnym wrażeniem, co Safdiemu udało się z niego wyciągnąć. Bo Dwayne Johnson nie gra tutaj Marka Kerra. On dosłownie staje się Markiem Kerrem, dostarczając bez grama ironii jedną z najlepszych i najbardziej zniuansowanych ról w tym roku. Serio. Sposób, w jaki on się porusza, wiecie, mówi, gestykuluje, to jest absolutne mistrzostwo, a coś, z czym mam wrażenie mógł mieć największy problem na planie, czyli emocje, wybrzmiewają w każdym grymasie na jego twarzy. I nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale droga The Rocka do sezonu nagrodowego, czy nawet nominacji oscarowej jest w tej chwili o taka szeroka jak A4 czy A1 z trzema pasami, otwarta i co jeszcze bardziej zaskakujące, w tych potencjalnych potyczkach ma on realne szanse na zwycięstwo, no bo to jest naprawdę bardzo dobra rola i szczerze, to jest dla mnie kurwa totalnie insane. Zresztą nawet na krok nie ustępuje The Rockowi wyśmienita Emily Blunt, która wspaniale portretuje tą taką rozchwianą emocjonalnie osobę, jaką jest Dawn. To bardzo zniuansowana, ciekawa i po prostu nieoczywista rola, co wraz z aktorską chemią z The Rockiem sprawia, że wierzysz w tą postać na ekranie i tutaj też zresztą widzę spory potencjał nagrodowy. No i warto też wspomnieć, że w drugim, trzecim planie, a nawet gdzieś tam w tle uważne oko znajdzie kilka prominentnych gwiazd nie tylko UFC, ale w ogóle szeroko pojętych sportów sztuki walk i najlepiej w moim odczuciu wypadł Aleksander Usyk w roli Wowczęczyna i naprawdę dobrze czuł kamerę, miał jakiś taki naturalny luz w sobie i w scenach walki, w interakcjach z The Rockiem. Ale to może tylko dlatego, że ja osobiście bardzo lubię po prostu Usyka jako sportowca i bardzo go szanuję i zawsze mi się morda cieszy, jak go widzę na ekranie. I tutaj też był super. Więc tak zwracam uwagę, że jest. I kilku innych też jest. Finalnie pokusiłbym się nawet o chyba odważne stwierdzenie, że Smashing Machine jawi się nam jako pewna dekonstrukcja sportowego biopiku. Wiecie, nie zawsze scenariuszowo, ale formalnie i reżysersko już tak. I myślę, że to będzie naprawdę nie lada gratka dla wszystkich fanów sportów uderzanych, kopanych i zapaśniczych, ale też świetna propozycja dla fanów kina braci Safdie, co oczywiste, Ale również każdego, kto docenia po prostu dobre, poukładane, pomysłowe kino środka, bo tym Smashing Machine w sumie jest. I moim zdaniem to jest absolutnie ścisła topka tego roku, uwodząca pomysłem na siebie, konsekwencją, wspaniałą warstwą formalną i naprawdę niesamowitą rolą The Rocka. Ja osobiście polecam sprawdzić i jak zawsze wyrobić sobie swoje zdanie, a jak już je wyrobicie, to podzielcie się nim w komentarzu, chętnie wejdę z wami w jakąś taką dyskusję. No i jeżeli chcecie wesprzeć trochę mój kanał, to proszę, zostawcie subskrypcję, podbijcie ten film, bo to realnie pozwala mi się rozwijać i przygotowywać dla was jeszcze więcej jakościowych treści. No a tymczasem ode mnie na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale albo na coniedzielnym streamku o 20:00. Zależy, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć.